Siemaneczka, z tej strony ja, Bartek, teraz będziemy grali w Bedwarsy. Wiem, że długo czekaliście, ale musiałem sobie tutaj ogarnąć wszystko. Gram na teksturpaku od Marcela, teksturpak sam w sobie w sumie jest gites, ale wiecie co, widzowie? Zagramy sobie, zrobimy sobie takie połączenie, trzy teksturpaki naraz i dzisiaj Bedwarsy, ale jeżeli dotknę inny kolor wełny niż ja mam, no to muszę wskoczyć, skaczę do Voida. Nie ma, że itemki sobie odłożę do skrzynki, ze wszystkim skaczę do Voida, jeżeli dotknę inny kolor wełny niż mam, więc my tutaj sobie zaczniemy to ogarniać. Dobra. No, fajnie. Coxcraft. Dobra. Nie zapomnijcie dać łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem, by nie przegapić żadnego innego takiego zwariowanego odcinku. I pewnie każdy by się zapytał w komentarzu, że jest miniaturka. Tak, będzie, jest miniatureczka. I będę próbować robić częściej miniatureczki, ale będę musiał, no po prostu będę próbował mieć miniaturki, nie obiecuję, że będą je zawsze. Dobra. Na przykład, widzowie, jakbym teraz dotknął wełny w koloru zielonego, czyli przeciwnika, którego teraz podjeżdżam. Dobra. Ja butterflyem się ogólnie klepię. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. O, dobra. Dobra, widzowie. Dobra, wiecie co, widzowie, ja się wrócę.
Dobra. Nie dotykam, widzowie, w razie co innej wełny, żeby zaraz tam nie było, żeby po prostu zaraz nie było. Ej, on dotyka innej wełny. To sobie zniszczę i ją zaraz wyrzucę. W inny kolor wełny oczywiście w ekwipunku mogę mieć. Dobra, będzie niby, że mam beda. Dobra. Zbroja. Dobra, jest zbrojka. Myślałem, że co innego kupiłem, ale nie. Płoty żółte. No, widzowie. Pierwsza ręka szybko poszło. Mam nadzieję, że taki odcineczek wam się spodoba, że mogę dotknąć wełny tylko mojego koloru. Co jest bardzo fajne według mnie, odcinkiem według mnie. Pomysł został wzięty od Assassinka. No, od Assassinka pomysł został wzięty, no. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli z tym jakiegoś dużego problemu. Żeby nie było, że zaraz, że to on ode mnie tam coś zabrał, nie? To właśnie ten. Ja wziąłem od niego taki pomysł, więc według mnie no jest to dobry pomysł na taki odcinek, jak na takiego mniejszego youtubera jak ja. Więc dobra, my sobie kupimy. No dobra. Teraz by słabo by było, jakby biały zaczął się budować do mnie. No ale jak się nie będzie do mnie budował, to będzie dobrze. Nie, nie buduje się do mnie. Ja się będę, buduję się ogólnie ten. Double clickiem się buduje. Dobra, teraz w ciebie odłożymy. O kurde. No to papa. Tak jak mówiłem, o, no widzowie, no i teraz będzie mi to się włączać, serio. Sorry widzowie za to, no ale no nic już nie poradzę, tak już jest po prostu, nie?
Zawsze było dobrze i czysto. Nie wiem. Będę musiał sobie tą ochronę włączyć, bo ja sobie ostatnio ją wyłączyłem, bo mnie często denerwowało. O kurde. Ale widzowie, on ma knoka. On w bazie siedzi, dobra. To na razie, widzowie, go odpuścimy sobie. Nie no. Ziomek! Gdzie, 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 gdzie? No nie, nawet butterfly nie mogę. Butterflyem go nawet nie można zabić se. No i nie dotknąłem, widzowie, bo chodzi o to, że ja bym na tym stanął, a nie dotknął ciałem. No ale i tak w sumie zginąłem, więc można to zaliczyć, że dotknąłem. Chciałbym być białym, ale wątpię, że się uda. Mam nadzieję, że wam, w sensie wiem, że nie teraz o ten temat, ale miniaturka sama w sobie powinna być git. Nie wiem, mi pasuje po prostu. Taka mieszanka tych tekstur packów to taka trochę słaba, więc może zrobimy teraz po prostu samego tekstur packa Fuzjiego. Dobra. Nie sobie. Dobra. Ej, widzowie, ja chyba jednej rzeczy nie przemyślałem, poczekajcie. Nie, widzowie! Patrzcie, bo tu jest taka inna wełna, a ja mam taki kolor. No ale to się nie zalicza, bo to jest w sumie taka baza, więc ja bym, widzowie, ogólnie tego nie zaliczał, bo to ten challenge by po prostu byłby bez sensu. No i tak to już jest, no, sami widzicie, widzowie, więc ja nie proszę się do mnie nie przyczepić, że zaraz nie było, że ja oszukuję. Wiem, że to jest takie mini oszukiwanie właśnie. O. Czekajcie, widzowie, spróbuję sobie tutaj wejść.
Dobra, nie dotknąłem, nie wiem jak, ale jakoś się udało w sumie. Naprawdę? No to chociaż TNT mu tutaj postawię. Wiem, że zrobiłem ten nie fair, bo miałem ze wszystkim spać, no ale... Ach, trudno się mówi, no. Niestety, widzowie. Takie już życie. Dobra, pójdźmy po niego. Dobrze, że tutaj chociaż nie ma wełny, bo bym się spłakał. No i patrzcie, widzowie, my sobie jego wełnę możemy rozwalić, bo ona nam jest bardzo przeszkadza. Aha, czerwony po prostu chyba se wyszedł. Więc widzowie, dla nas to jest bardzo dobra wiadomość. My sobie zbierzemy. Nie, dobra. Ech. Dobra. Lecimy do bazy. Jest zielony? Nie ma. Ale w sumie możemy sobie zaraz kogoś podjechać. Popyk. To nie, w to. Jezu, ale było blisko, żebym dotknął tej wełny. Nie, nie dotknąłem. Nie dotknąłem. Oho. No to już nie mam beda. Kto to? O, Salw też Salw. Widzowie, co to było? Dobra, teraz... Nie, wiecie co, widzowie, ja to zniszczę, bo boję się, że dotknę. Dobra, co jest? Widzowie, on się uratowałem. Dobrze, że nie dotknąłem. Ostrożnie. Powolutku, nic się nie dzieje. Czekajcie, widzowie, bo ja muszę sobie... Tylko tak górą mogę przejść.
Jest, widzowie, wygraliśmy arenkę. Więc no fajnie, że wygraliśmy arenkę na Coxcrafcie jeszcze na odcineczku. Mi to się mega spodobało. No bo nie wygrywam często na arenek, po prostu na odcinkach. Sprawdzę, ile trwa odcineczek. Łe, 12 minut, ludziocie. Co już planowałem kończyć filmik. Te czapeczki są mega fajne, muszę wiedzieć, jak to zdobyć. No chyba, że są nowe kosmetyki. Nie no, w sumie Salvera i Blazing Packa polecam tak na 50 na 50 akurat. Bo tutaj macie więcej opcji, możecie sobie zrobić swój celownik, możecie, ale na Blazing Packu już tego nie możecie zrobić. Na Blazing Packu nie możecie zrobić tak, by wam ten WSD i ten spacja na przykład świeciła, tego już tam nie zrobicie. Dobra. My sobie zrobimy taką obudowę łóżka. O, zginął, dobra. Dla mnie w sumie dobrze. Dobra, patrzcie widzowie, zaraz zobaczycie, co ja potrafię zrobić. Nie, co jest? No nie, widzowie! Jezu, ta podkładka jest za mała na tą myszkę. Najgorzej na świecie. Ważne, że nie dotknąłem jego wełny, to się widzowie liczy. Myślę, że spadnę. Ktoś się do mnie buduje? Nie wiem, wydawało mi się widzowie, że widziałem czyjś nick. Nie wiem, to może tylko mi się wydawało.
Oho. Zaraz sobie, dobra widzowie. Zaraz. No nie, widzowie, to mi zepsuło. Uff. No widzowie, nie, ja to po odcinku na pewno sobie ogarnę, bo mnie to już denerwuje po prostu. Dobra, widzowie, lecimy jeszcze z tą ostatnią arenką. I będzie chyba koniec odcineczka po prostu. Więc... Dobra. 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 Zrobię taką samą budowę łóżka, czyli tą taką najbardziej beznadziejną. Dobra, widzowie. Dobra. Dobra. Widzowie, ja sobie muszę zebrać złoto. Dobra, pyk, pyk. Dobra. Co jest? Obudowa łóżka. Taka, widzowie, obudowa łóżka jest najbardziej bezpieczną obudową. Nie, nie dolecę, widzowie, nie ma opcji, że ja tam bym doleciał. Muszę tam najpierw trochę się dobudować. Dobra. No teraz to dolecę. Widzowie, co to było? Nie, dobra, nie wierzę, ludzie. Ten challenge jest nawet w sumie fajny. Tylko trzeba się przyzwyczaić, że długo nie dotkniesz innego koloru. No, więc to też nie jest takie proste, jak się wydaje. Nie no, może wam się nie wydaje proste, no i bo wcale nie jest proste wyzwaniem. Ale ja sobie poradzę ze wszystkim.
No właśnie, on jest w bazie. Dobra. No siema. Dobra, widzowie. Jest! Dobra, widzowie, no i ja tu jestem najlepszy, no. Co można mówić? Wiecie co, widzowie? Ja chyba się zwojduję. No bo nie będę wojdować w sumie. Tylko teraz się tam dobudować znowu. Już nie będę marnować swojego TNT. Ech, no. To trudno. Szybciej dotarłem do bazy w sumie przynajmniej. Dobra, te złoto sobie schowam tu. Cyk. Dobra, widzowie, patrzcie teraz. Czerwony jest? Jest! Tylko trzeba poczekać. No. No widzowie, słabiutko coś mi to wyszło. Ale no to lecimy jeszcze raz po niego. Dobra, pyk. Dobra. Może będę jeszcze, widzowie, nagrywać z Robloxa, czego nie obiecuję, ale może się tu jeszcze pojawi Roblox. Może byście chcieli go zobaczyć. On chyba TNT ma. Jeżeli masz TNT, to dobrze. Dobra. Dobra, to lecimy z tej strony, widzowie, na tego czerwonego dziada.
Jezu, jakie makierko! No, widzieliście, on mnie ze 6 kratek walił. Kurde, widzowie, no. Na pewno on nie miał makro, on jest czystym graczem. Dobra. No ale makierko, gościu, to chyba ci go tam nie brakuje, nie? No gościowi zdecydowanie tam makra nie brakuje. Więc wiesz co, ziomek. O, dobra. Jak ty idziesz, to sobie ty na niego, to ty sobie na niego idź. Pyk. Dobra, widzowie. Nie, dobra, dobrze, że zwojdowałem. Bo trochę chyba... Dobra, widzowie. O, no, skubany. Spróbował, próbował, ale mu się nie udało. Dobra, widzowie, ale takiego butterfly'a mu założyłem. No sami widzieliście, że 16 se na butterfly'u ten sam, tak sam z siebie klikam na butterfly'u takie liczby. Dobra, ja będę się budował dubliklikiem. Co jest? Zakończone.
Masz zrobione jak coś.
Spoko, spoko. Ej, dobra.
Aha.
Widzowie, my se musimy polecieć. Oho, czyli też nie mam beda. No to widzowie, niebieski coś chyba odważny dość jest. Gotowy mam końca. Lepszą jutro zrobię. O, dobra, ja wiem, o co mu chodzi. Nie, w razie co widzowie, nie, to nie jest miniaturka, spokojnie, chill. To nie jest po prostu miniatureczka.
Co jest, widzowie? Dobra, widzowie, będę kończyć odcineczek, więc mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Dacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. A my się widzimy w następnym odcineczku z pewnie mojego serwera. Bye!